Cześć, witajcie, tutaj Gibbon, lecimy z kolejnym odcinkiem top pięć modyfikacji. Na samym starcie zapraszam nowych widzów do zostawienia subskrypcji, a jeżeli doceniasz moją pracę, to fajnie jak zostawisz łapeczkę w górę. Ciekawe, czy uda nam się dobić aż czterdzieści łapeczek. Ja już nie przedłużam, miłego oglądania. Pewnie każdy z Was chociaż raz posiadał pieska w Minecraft. Najgorszym momentem jest odejście naszego przyjaciela, więc osobiście nigdy nie zabierałem psiaka ze sobą na wyprawę. Lecz dzięki modyfikacji Dogreborn posiadanie psa w Minecraft nabiera większego sensu. Mod umożliwia dodawanie dodatkowych żyć naszemu przyjacielowi za pomocą diamentów. Maksymalnie może otrzymać pięć dodatkowych żyć, przez co jak zginie w walce, to odrodzi się obok nas. Mod o nazwie Enhanced Celestials dodaje wydarzenia księżycowe do naszego Minecrafta. Aktualnie są tylko dwa, Blood Moon oraz Harvest Moon. Blood Moon sprawi, że w tej nocy nie będziemy mogli położyć się do łóżka, a resp potworów zostanie znacznie zwiększony. Natomiast Harvest Moon przyspiesza rośnięcie naszych roślin, a plony, które zbierzemy w trakcie trwania wydarzenia, będą dwukrotnie większe. Twórcy modyfikacji mają zamiar dodać jeszcze niebieski księżyc. Jak myślicie, co będzie robił? Napiszcie w komentarzu. Modyfikacja Inventory H U D posiada kilka ciekawych funkcji. Pokazuje nam wytrzymałość przedmiotów, ilość miejsca w ekwipunku, ilość posiadanych strzał oraz czas trwania mikstur. Mało tego, pod przyciskiem I możemy na szybko sprawdzić, jakie posiadamy przedmioty w ekwipunku, a jeżeli komuś przeszkadza ułożenie albo niektóre rzeczy są za duże, naciskając przycisk O odpalimy panel, w którym mamy pełną kontrolę nad modyfikacją, zaczynając od wielkości danych elementów po ułożenie wszystkiego na głównym ekranie. Moim zdaniem bardzo fajnie rozwinięta modyfikacja. Dzięki modyfikacji X P Coins z potworów możemy otrzymać coiny, które po użyciu dadzą nam punkty doświadczenia. Do zdobycia są cztery rodzaje, takie jak Copper Coin dający dziesięć punktów doświadczeń, Silver Coin dający sto punktów doświadczeń, Golden Coin dający pięćset punktów doświadczeń i Platinum Coin dający aż tysiąc punktów doświadczeń. W dodatku modyfikacja daje nam możliwość obstawiania coinów na tak zwane ruletki. Ja tutaj przedstawię grę o nazwie sto, która polega na tym, że gramy z komputerem. Jeżeli trafimy na większą cyfrę niż komputer, otrzymamy dodatkowe coiny, w zależności od tego, jak dużą sumę trafimy. Lecz gdy komputer trafi większą sumę od nas, to tracimy coina, którego postawiliśmy. Otrzymać również możemy ciastka z wróżbą, które kryją w sobie różne ciekawe niespodzianki. Ja w tym przypadku otrzymałem prędkość na pięć minut.
Modyfikacja Additional Ender Items doda do naszego Minecrafta parę ciekawych przedmiotów, dzięki którym będziemy mogli w fajny sposób wykorzystać perły Endermana. Na sam początek przedstawię wam worek, który mieści aż dwieście pięćdziesiąt sześć pereł. Aby wsadzić perły do worka, wystarczy przytrzymać Shift i kliknąć lewy przycisk myszy, a prawym możemy takowe perły wyrzucać. Uwaga, jeżeli chcesz w prosty sposób mieć pereł Endermana pod dostatkiem, to zapraszam na poradnik Draviusa, gdzie pokażę wam, jak zbudować fajną ekspiarkę Endermanów, dzięki której pozyskamy mnóstwo pereł i przy okazji wbijemy bardzo szybko poziom. Modyfikacja dodaje nam również enchant, dzięki któremu nie będziemy otrzymywać obrażenia podczas używania Ender Pereł. Kolejną rzeczą, jaką przygotowali dla nas twórcy, jest stół o nazwie Disenchant Table, który, jak nazwa wskazuje, pozwoli wyciągnąć enchanty z przedmiotów i umieścić je w książce. Myślę, że bardzo przydatna rzecz. Mając oka Endera oraz patyki, będziemy mogli wytworzyć Ender Torch, który jak użyjemy, to leci na odległość dwudziestu kratek. Fajne jest to, że pochodnie lewitują nad ziemią i można bardzo ciekawie je wykorzystać. Również dzięki modyfikacji otrzymamy możliwość zrobienia ciekawej szafy grającej. Czym się ona różni od tej typowej, którą oferuje nam zwykły Minecraft? A tym, że po wsadzeniu płyty do środka muzyka będzie cały czas słyszalna, niezależnie od tego, jak daleko się oddalimy. Jedyną opcją na wyłączenie jest wyciągnięcie płyty. Mod doda również do naszego Minecrafta nowego Fantoma. Spotkać możemy go w Endzie. Miało być top pięć, ale dla tych, co wytrzymali do samego końca, mam jeszcze jedną modyfikację. Bloodletting doda nam nowy enchant, dzięki któremu zadając obrażenia jakimkolwiek stworzeniom, będziemy mieli szansę na przywrócenie sobie punktów zdrowia. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Jeżeli dotrwałeś do samego końca, napisz w komentarzu bonus, a ja przypnę ci serducho. Na razie!